Dzień dobry Państwu! Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj na kanale Aroma chciałabym bardzo krótko opowiedzieć Wam o zapachu z marki Maison Rebatchi. Zapachu, który nazywa się Rougewood. Zapachu niezwykle szlachetnym, tak jak i inne zapachy z marki Maison Rebatchi. Jeden z trzech zapachów, który mi bardzo przypadł do gustu, chociaż powiem Wam szczerze, że ostatnio zakochałam się w kolejnym czwartym zapachu, więc ta miłość tak powoli, powoli się rozrasta do zapachów marki Maison Rebatchi. Natomiast jeżeli chodzi o zapach Rougewood, jest to zapach, który krystalicznie oddaje taką czystą, beztroską, wręcz e, taką niewinność. Mamy tutaj dziewczęce nuty, mamy tutaj soczyste nuty, mamy tutaj właśnie akordy powietrza, takiego lekkiego, letniego powietrza. Jest e, pomelo w otwarciu, jest czarna porzeczka, jest karmel. Karmel jest taki, taki jakby lekki. Moja mama zawsze robiła karmel do pampuchów i czasem jej wyszedł gęsty, taki przypalony, a czasem wyszedł jej taki śmietankowy, lekki. I ja właśnie tutaj obrazuję ten lekki śmietankowy karmel. Mamy też akord takiego trochę szafranu. Chociaż w rozpisce go nie znajdziecie, to wydaje mi się, że przez ten właśnie szafranowy być może akord wyczuwamy tutaj konotację z zapachem Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. Na pewno jest to fajny pomysł dla wszystkich miłośniczek Baccarat Rouge pięćset czterdzieści, które już nie lubią tej nuty szpitalnej, której, które się w tej nucie szpitalnej nie odnajdują najlepiej. Tutaj nie znajdziecie nuty szpitalnej. Tutaj właśnie ten karmel, ta wata cukrowa, te nuty owocowe są podane bardziej tak em, sorbetowo. Jakby to była wariacja bardziej owocowego Baccarat Rouge pięćset czterdzieści, jakby to była wariacja bardziej też takiego, e, takiego musującego Baccarat Rouge pięćset czterdzieści. No ale jednak muszę podkreślić, że jest to zapach w tej samej rodzinie zapachowej. Rougewood to też zapach, który jest trochę musujący, trochę jakby taki em, rozkwitający. I mamy tutaj, kochani, akord kwiatu brzoskwini. Kwiat brzoskwini jest bardzo, bardzo ulotny. Kwitnie brzoskwinia tylko parę dni. E, oczywiście jest to zapach niesamowicie upojny, jest to zapach niesamowicie też taki kojący, taki bezpieczny. Ja trochę ten zapach odnalazłam w zapachu Jil Sander Simply. Ja o tym zapachu już kiedyś Wam mówiłam i trochę właśnie tego zapachu tutaj też znalazłam w Rougewood, więc to nie jest wymyślony akcent, że tutaj się znalazł kwiat brzoskwini, a go tam nie ma. Jest rzeczywiście ta błogość, ta beztroska, taka świeżość, taka delikatność, taka, taka subtelność, no taka powiewność wręcz w tym zapachu. Dlatego warto go wziąć pod uwagę wtedy, kiedy szukacie zapachów dziewczęcych, kobiecych, radosnych, owocowo brzmiących, a jednocześnie lubicie gdzieś takie ukryte niuanse schowane, które właśnie mogą świadczyć jakiejś obecności tutaj szafranu bądź takiej waty cukrowej. Kto wie. Fakt faktem, pachnidło jest na pewno przepiękne, bardzo romantyczne, takie dziewczęce, zwiewne, takie, takie, takie napompowane świeżym, radosnym powietrzem, więc myślę, że warto sprawdzić i myślę, że wszystkie kobiety, które lubią właśnie Baccarat Rouge pięćset czterdzieści lub zapachy pokrewne, powinny przetestować to pachnidło, bo trzyma się na skórze ekstra. Ja ten zapach poznałam pierwszy raz we Florencji, byłam namówiona na ten zapach właśnie przez Kasię z blogu E D P Holiczka, już o nim mówiłam we wcześniejszym filmie, ale Kasia właśnie zakochała się w zapachu Rougewood. I powiem Wam szczerze, że ja latem nosząc ten zapach z próbki też czułam ten zapach wręcz taki wiecznie się gdzieś kręcący obok mnie, taki wręcz śledzący mnie, taki nie, nie rozstawający się ode mnie nawet na krok. Natomiast teraz, kiedy jest chłodno na dworzu, ten zapach jest taki dyskretny, taki otulający, taki trochę bardziej bliskoskórny. Więc trzeba go przetestować pewnie latem, pewnie wiosną, ale można byłoby spokojnie go również e, sprawdzić teraz, dlatego że na pewno, na pewno Wam poprawi nastrój i sprawi, że będzie po prostu więcej słońca tego dnia. Więc polecam, przetestujcie. Polecam się na przyszłość. Pa, pa.